Znajdujemy się teraz w oryginalnej wiosce indiańskiej. Oni tak żyją naprawdę od siedmiuset lat. To są liście koki. Proszę. Teraz ja je będę spożywał. I chodzi o to, że to jest y, zmielona muszla, która jest katalizatorem, którym smarujemy dziąsła i on uwalnia alkaloidy z liści koki i dzięki temu po prostu jesteśmy lekko pobudzeni.
No też działa na chorobę wysokościową, pomaga dotrwać do wysokiej wysokości.
Też działa na chorobę wysokościową. Tak. Oni tu głównie z tego powodu to spożywają. Oni nie uważają tego za narkotyk. No. Nie jest tu tak uważany. Po prostu łatwiej im żyć. Żujemy je około piętnastu minut. Smarujemy sobie dziąsła i mamy klimat.
Gracias.
Gracias, gracias.